Strony Nauman. Wiecie co? Mam dosyć. Nic mnie tu już dobrego nie czeka. Pieprzyć ten świat. I don't want to live on this planet anymore. Zatem polećmy w kosmosy i poszukajmy czegoś lepszego. Tup, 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 tup. Ja i mój kutasostatek.
Naumen, ty słodki byczusiu, odliczamy do lotu w kosmosu.
Fly away in my space rocket. You no need put money in my pocket. The door is closed, I just lock it. I put my go plug in your socket.
The sunny sky is bright like fire.
You and me gets higher and higher.
Cut off communication wire.
Only thing can stop us is flat tire. Hey, love crusader, I want to be your space invader.
Halo NASA, kontaktuję się z kosmicznego kutasa S sześć, z tej strony Naumen, wasz typowy kosmiczny łowca. Dzisiaj będziemy błądzić po zadupiach kosmosu, brdym brdymać w kosmitów, szukać tajemnych przejść, trochę się strachać i to w sumie wszystko. To wszystko, co dzisiaj będziemy robić. Sorry, nie ma tu nic więcej na tej jebanej planecie.
MetroID. Taka przepustka do kosmicznego metra. Tak jak metro se jeździ pod ziemią, tak Metroid sobie jeździ pod Nintendo. Wydany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym w Japonii, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w Ameryku i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym w Europie. Oczywiście, że wydany na Famicoma i N E S-a i oczywiście, że unikalny kosmiczny minerał. Każdy tytuł na Nintendo od Nintendo to swego rodzaju klasyk. Ech. Nazwa, jak można się domyśleć, bazuje na dwóch słowach: metro oraz Android. Gra bazuje na labiryncie japońskiego metra, więc jeżeli nie potrafisz się odnaleźć w tej grze, to też nie zrozumiesz rozkładu jazdy w moim mieście. Druga część nazwy bierze się od słowa Android. Metroid to prekursor, taki stary prehistoryczny kursor, czyli coś, co dało początek gatunkowi Metroidvania. Drugą częścią tego gatunku była Castlevania, ale ta wydana na PlayStation. Ale ten gatunek powstał dużo później, więc czym jest Metroid? Gratulacje, moi drodzy, właśnie powstał nowy gatunek. Zaklasyfikujmy Metroida jako hybrydę między przygodą a grą akcji, trochę jak połączenie platformówki i otwartego świata gry przygodowej. A dobrze wiecie, kto zaciera rączki, jak pojawia się coś zupełnie nowego. Niuch, niuch, węszę sukces. Fabuła idzie, przepraszam, nie idzie, tylko beztrosko lewituje mniej więcej tak.
W dwutysięcznym roku, czyli jakieś jebane dwadzieścia cztery lata temu by the way, reprezentanci różnych zakątków kosmosu się zebrali. Alfred z dystryktu kosmicznych burdeli, Bob z dystryktu galaktycznego przemiału śmieci, George, nie wiem skąd, ale też z nami jest i to się liczy. I ten typ, który wygrał międzygalaktyczną nagrodę Kutasonosa, bo ma chujowy nos, czyli cała cholerna elita kosmosu. To jedna z tych imprez, gdy na której jesteś, to zaczynasz kwestionować swoją wartość jako człowiek, bo znajdujesz się z samymi ludźmi sukcesu i opowiadają o tym, jak podbijali galaktyki. A jedyny sukces, jaki ty odniosłeś, to dziesięcioletnia tułaczka na obcej planecie wśród kosmitów. Zahartowała ciebie w chuj, ale tak w sumie nadal czujesz się kosmitą, niezależnie od planety, na której się znajdujesz. Hashtag not so good at all. Ale wiecie, co mówią. Chodzi o przygodę, nie o punkty czy jakiś tam high score. Naumen o przygodzie swojego życia. Ale wróciwszy, summa summarum założono Federację Łowców Kosmicznych Piratów. Nie wiem, przestałem czytać po pierwszej stronie. Planeta Sry trzysta osiemdziesiąt osiem. Znaleziono tam formę życia zwaną Metroidem, która niszczy planety. Wygląda jak nieudany żelek wyprodukowany przez Haribo. Kosmiczni piraci chcą ją powielić i użyć jako broń biologiczną. Chyba. I najlepszy łowca kosmitów się tym zajmie. Samus Aran. Bardzo ambitna fabuła na grę, która wygląda tak. Ale nie ubliżając Metroidowi, także był pionierem w swoim gatunku i zapoczątkował cały gatunek i serię, więc należy się mu małe kosmiczne tyci tyci dziękuję. I gra niszczy zupełnie koncept klasycznej platformówki, gdzie w większości gier poruszaliśmy się w prawo, ale jeżeli zrobimy to w Metroidzie, to natkniemy się na ścianę. Jest to jedna z tych gier, gdzie złamano zasadę idziemy w prawo i trzeba ruszyć w lewo. Genialny ruch od twórców. Nawet mój mózg odpalając Metroida jest tak zaprogramowany, że od razu biegnę w lewo. Jest to także mój sposób na weryfikowanie ludzi. Stawiam ich w sytuacji, gdzie potencjalnie mają otwartą drogę, aby iść przez rozmowę ze mną w prawo. Tylko po to, aby natknąć się na ścianę. A ci, co nie dają się złapać w pułapkę labiryntu, są inteligentni. I wtedy notuję sobie w mózgu, hej, ten gość nie jest invadersem, który porusza się bez mózgu z resztą w szeregu. Jest czymś więcej w tej hierarchii. Jest tym typkiem. Albo tym. To jest moja ulubiona strona instrukcji. Ważne elementy, które należy zapamiętać, aby przejść grę. Zniszcz gigantyczny organizm matkę mózg. Okej. I uwielbiam, jak Samus trzyma kontroler do gry. Ciekawe, w co sobie gra. Mam nadzieję, że nie w Metroida na N E S-a, tylko w coś ambitniejszego. Jak na przykład Mapiego. I mamy także mapę. Teraz na pewno się nie zgubimy, tym bardziej, że gra wygląda tak.
I zachęca tak jak Zelda do tworzenia własnej mapy. I cieszę się, że twórca instrukcji wykorzystał pustą przestrzeń, aby wkleić dwa razy ten sam obrazek. Też czasami to robię. Siema na hej mordko, co tam?
O hej,
A nic, wszystko cieszy niezmiernie.
A to się okej.
W grze mamy drzwi, które można otwierać strzelając w nie. Nowy rodzaj zamka. Wyobraźcie sobie to w codziennym życiu, gdzie dzielicie drzwi wejściowe serią naboi, aby je otworzyć. Niektóre można otworzyć tylko rakietą, więc powodzenia. Pierdut. I te statuły dają nam power-up, dodatek do naszej zbroi albo arsenału. Ten krótki utwór muzyczny jest przerażający. Sam koncept pomieszczenia jest przerażający. Za dzieciaka zawsze bałem się, że ten posąg wstanie i mnie zabije. I czy mi się wydaje, czy power-up energii i rakiety wyglądają jak mini zestaw do budowy broni nuklearnej? Chociaż rakiety mogą być równie dobrze kolczastym dildo, jeżeli o mnie chodzi. Brutalne, tak jak poziom trudności tej gry. Oceniam go na jedno kolczaste dildo. Nie wiem, gdzie zacząć, opisując wszystkie kosmiczne formy życia. Mamy psychodeliczne muchy, żuki gnojaki, jeże, które mają unikalny sposób poruszania się po krawędziach. Ślimaki, kraby z wytrzeszczem, skorupiaki, które srają ogniem, koniki morskie plujące ogniem, ogień z oczami i uśmieszkiem. Więcej pierdolonego robactwa, szczerze, co to za planeta? I czyżby to był... Ewidentnie jest to kosmiczny dziób-dziób. Znaleźliśmy skurwiela. Od młodu chujca szukałem. Titu titu ram pam pam brym, brym, brym. Halo, tu policja, w czym mogę pomóc? Halo, tu Naumen, mamy skurwiela. Koordynaty to S R Y trzy osiem osiem. Już jedziemy, szukaliśmy go z dziewięćdziesiątych. Są też nuklearne pączki i tytułowy meduzopodobny MetroID, który jak wiemy także jakimś cudem dostał się do anielskich lądów w grze Kid Icarus. Mamy także dwóch minibossów, Ridley, możliwe że aluzja do Ellen Ripley z Obcych, kosmiczny pterodaktyl oraz Kraid, kosmiczny nie wiem, jeż oraz matka mózg, owiana tajemnicą. Wygląda tak. Zaś tak w serii animowanej. Gra miała wyśmienitą muzykę, albo powinienem powiedzieć wyśmienity utwór muzyczny. Motyw przygody na Brinstar, pierwszym sektorze gry, gdzie wraz z melodią gry przeżywamy niesamowitą przygodę. Aczkolwiek kolejne lokacje na planecie wyciszają utwór muzyczny, tworząc lekką otoczkę niepewności i lęku.
Słysząc tylko dźwięk dziwacznych stworzeń, po części jak odkrywanie lęków i wchodzenie w głąb swojej dziwacznej planety zwanej mózgiem. Na koniec gry mamy odliczanie jak w serii Rezydencja Zła i zależnie jak szybko przeszliśmy grę, otrzymamy różne ekrany końcowe, z czego najlepsze zakończenie ujawnia, że Samus Aran jest pierwszą kobietą w grach wideo. I to był gigantyczny news, nawet jeżeli to tylko kilka pikseli, wiecie? I nawet instrukcja mówiła, że Samus jest facetem. He. Więc zakładam, że Samus musi być kobietą, która identyfikuje się jako kosmoseksualny mężczyzna z dużym parciem na bycie kosmicznym łowcą. Bo w dzisiejszych czasach chodzi o identyfikację. Tak samo jak ja identyfikuję się jako demiseksualny mężczyzna z parciem na bycie jebanym pikselem na YouTubie. Jak to powiadał Lem, kosmici są zieloni jak kiwi, dla mnie obrzydliwi. MetroID się tak samo zestarzał jak inne klasyki z okresu Nintendo. Czy jest dobry? Mm, wiecie, może remake na G B A, on był dobry, nawet bardzo dobry. Ale jeżeli chodzi o wersję na Nintendo, ech, jest okej, jak na coś z innej planety. Bez urazy dla serii, ale jest pełen nonsensownych, pochowanych korytarzy, jest mega trudny i niesprawiedliwy dla gracza. Po prostu się zestarzał. Tak jak ja poniekąd. Nie wszystko, do czego trzymamy nostalgię, musi być dobre po tych wielu latach, you know. Nostalgia zostaje na zawsze. I w tamtych czasach był czymś wielkim. Ale wiecie, czasy się zmieniły. Trzeba umieć się dopasować. Nie żyjemy w przeszłości, Naumen, you know. I know. Hej, moi drodzy, dam wam piękną radę na dzisiaj. Nie bądźcie sobie sami kosmitami. I nie bądźcie kosmitami też innym. Komunikacja nie jest taka kurwa skomplikowana. Chyba że metro, wtedy troszkę gorzej. Jak zawodzicie na poziomie komunikacji, to każda planeta będzie wam obca. A każde życie na niej wymrze. I pamiętajcie, bez komunikacji każdy labirynt nie ma wyjścia.
Halo, Naumen? Chyba pora wracać na Ziemię.
Karłowate galaktyki wzbogacają podły wszechświat. Czarna dziura nie pozwala, starsza gwiazda nie pamięta. Ciemnej materii wciąż więcej, więcej. Och, co to będzie, co to będzie? Ciemnej materii wciąż więcej i więcej. Och, co to będzie, co to będzie? Gdzie są nasze feromony? Zapytuje czytelniczka. Jak ratować pelargonię? Pyta słuchacz zrozpaczony, bo ciemnej materii wciąż więcej i więcej. Och, co to będzie, co to będzie?
Witam, witam, z tej strony Naumen. Wiecie co? Mam dosyć. Nic mnie tu już dobrego nie czeka. Pieprzyć ten świat. I don't want to live on this planet anymore. Za